Chodźcie, chodźcie. pięćdziesiąt sześć metrów. Trzy pokoje. W tym salon z balkonem. I kibel. Potem pokażę wam jaki. A tu sypialnia, w której rządzi tatuś i mamusia. Ale tam was nie wpuszczę. W tym obszernym salonie króluje przestrzeń. Zaprosisz tu rodzinę na prawdziwą ucztę albo zwyczajnie się zrelaksujesz. Moi poddani, bądźmy szczerzy. Na tym balkonie tronu nie zmieścisz, ale swobodnie pykniesz zeróweczkę albo królowa wywiesi ci gacie. Ciii. Ten pokój to królestwo Kornelki. Ale powiedziała, że wpuszcza tylko wtedy, jeśli dacie hajsy. No to jak? Dacie?